Luksusowa konserweczka. Co dzisiaj, Gucio, robimy?
Dzisiaj odwiedzamy cmentarze. Jedziemy do Guayzimi, Zurmi i Alto Nangaritza, czyli Orchidias, Jaju i Miazi. Odwiedzamy cmentarze i modlimy się na cmentarzach w mszach zbiorowych za zmarłych z naszych parafii.
Tu jest cmentarz w Guayzimi. Nie wiem, czy widać. Otwierasz okno i wiesz, że to jest twoja przyszłość. Nie?
Dokładnie jak to było na celach Memento Mori. Uwaga, uwaga!
Raz, dwa, raz, dwa. Idziemy.
Ruszamy na misję pogrzebową. Msza za naszych zmarłych braci i siostr. Amen. Jest mikrofonik.
To my się tu z Guciem pożegnamy. Życzymy ci, Gucio, powodzenia.
Dzięki. Na razie jest słoneczko.
Jadę Alto Nangaritza, Gucio Zurmi i Guayzimi. Słuchajcie, dla tych, którzy w Polsce cierpią na brak słońca, zobaczcie, co my tu mamy.
Grzeje za bardzo.
Zobaczcie. Tak wygląda słońce.
Wszystkich świętych, mrozy, zimna.
No, kwiatki poobmarzały. A tu
Podmarzały.
w nocy popadało i wyszło słoneczko. Pięknie. No to do zobaczenia wieczorem.
Do zobaczenia wieczorem.
To jest droga na cmentarz w Orchidias. O 11 tu będzie msza. Teraz chodźmy zobaczyć, jak wygląda cmentarz. Jeszcze nikogo nie ma, ale myślę, że przed 11 się zejdą, żeby wspólnie się modlić. I dotarcie tu w sandałkach chyba nie był dobrym pomysłem. Tak wygląda stanowisko. Ołtarz przygotowany. Cmentarz jest. Ludzie są.
Jaki ten kolor. Mamy napój typowo na Dzień Zmarłych. No i także po mszy jest agapa. Idziemy jeść bułeczkę, pić sok owocowy. A tu tak wygląda cmentarz. Pełen ludzi, którzy przyszli na mszę. Buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal?
Por aquí, esperando, padre.
Nos vamos al cementerio?
Sí, es posible, sí.
Tam u góry jest cmentarz. Idziemy do niego. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Dónde celebramos la misa? Más adelante. ¿Y quién está acá?
A ver, aquí están los niñitos.
Los niñitos.
Está la de la hija de mi tío Eduardo, la Andrea, mi tía.
Aha.
De ahí son los niñitos. Dos de Don Bolívar, tres de Don Bolívar, uno de mi tía. Son niños.
Aha. Żeby dojść na cmentarz, takie schody trzeba pokonać. Hola, Emily. Buenas. David.
¿Está grabando?
Sí. Buenas tardes. Sí.
¿Está grabando?
Poquito, sí. Buenas tardes. Cześć, Gucio. Jak tam?
A ty przyjechałeś już tak szybko? Dzwonię do ciebie.
Słuchaj, bo wiesz co, bo nie było mszy w tym, w Miazi, bo powiedzieli, że jakąś justicję mają.
Gdzie?
Pojechali do Szajmi, ja chłopie pół godziny siedziałem w tej kaplicy, nikogo nie było i przyszli powiedzieć, że nie ma.
Aha.
No to przyszedłem zobaczyć, jak tutaj się masz, współbracie.
No to spoko. Bardzo dobrze.
No.
Mam nadzieję, że nie będzie lać, już poprosiłem Pana Jezusa, żeby przegonił te chmury. <laughs>
Tak.
Es buenísimo el padre. Con su cámara que graba todo el cementerio.